Ojej. Ta ciężarówka jest taka powolna jak mój kolega w realu. <laughs>
No wiem. Jest wolna. Ale za to Ferrari to jest kurde.
Od burgerka jeszcze nie odkryłem. Jak w ogóle jeszcze jest. U F O.
Nie.
Pompa.
A czyli to są te zadania zwykłe, dobra. Ej, bo jak się ma karnet, to się opłaca wbijać level.
Mhm. Bo jest, ten karnet jest zajebisty.
Moim zdaniem też.
Jeszcze w tym sezonie powrócił mega rzadki skin, czyli Harley Quinn. On był ostatnio w trzecim sezonie, rozdziale drugim.
No tak. Dawno.
Deje.
Ja, wyjeżdżający nad morze. Tymczasem w Fortnite. Pojawia się tego samego dnia ten. W trzecim sezonie.
Ja idący z, na całe zalane nad morze.
Ja.
Ja. Takie ja. Nie wchodzę tam. Takie ja we Fortnite w trzecim sezonie, rozdziale drugim. O, o Jezus Maria.
Czekaj. Zrób chwilę.
Dostał. O, le, laser gościu, o.
Bo bym chciał zrobić e, zadanie.
Jakie?
Likwidację z karabinu ten magnetycznego i mam ten zero na jeden. Muszę jeden raz kogoś zabić z karabinu.
A ja też muszę to zrobić, bo ja na pewno tego nie mam. No ja mam tak, graficiarza, em, pani Słonko, Złotko, operator i eks, eksperta. Takie N P C mam.
Dobra.
Mogę z herbatkę zrobić. Smażę to na rano.
Zlecenia, gdzie mogę jakieś zlecenie?
Monika, ja cię kręcę.
pięćset metrów mam.
Nie, no nie gadaj, że znowu pada.
U ciebie?
No.
U mnie cztery razy w dniu chyba padało.
Mi dzisiaj bardzo dużo padało.
U mnie też. Na urodzinach mojej kuzynki, ale jej się pogoda trafiła. <laughs>
No.
A! Nie, nie.
Odsuń się.
Nie. <laughs>
Jezu. O.
O ty kurde.
Dobra.
<laughs> A ty byłeś kiedyś u kogoś na urodzinach?
Co?
To był mój pierwszy raz, kiedy byłem u kogoś na urodzinach. A nie, bo jeszcze u mojej... Na moich... Na mo... A, no to jeszcze nie raz. Trzymaj. Bo mam staka potek ogólnie.
Jezu!
O!
Zostaw mnie.
A ja wolę taktikala niż normalną postać.
Mięcho.
Ale... O ty kanibalu. Ble. Ble. Hop, hop. Ej, ty też lubisz tą emotkę? Ja się w niej zakochałem. Ej, co byś zrobił, kiedy byś zobaczył Harley Quinn w realu? Spitalał, czy byś się wpatrywał?
Spitalał.
A jakby na ciebie wyskoczyła z baseballem?
O.
Ja bym... Nie wiem, powiedział.
Ja bym spitalał ile sił w nogach.
Ja też. Bo tak szczerze, ja połączyć moje nogi równa się Sonic. Jestem taki szybki w realu, ale mój kolega Jaś to...
No ja też. Ja potrafię, gościu, osiągnąć chyba nawet siedem kilometrów na godzinę albo więcej.
Kałacha masz tu, który lubisz. Chodź, jedziemy.
Czujesz to? Bo ja czuję typów.
Ej, chodź.
No.
Dropik.
Chodź.
Um.
Ło, ło, ale trika zrobiłem. Lambo. Pa, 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 pa. Ju. O Jezus Mar. Ja. Typ. Ale chyba jakiś nubek. Czekaj.
Dobrze. No.
Dostał.
Jazda w niego.
Leży.
Przeszukaj. Niszcz to.
Ale mu się tona zrobiłem. Zaboksowałem go. I nie mógł nic już zrobić. X D. Ej, dobre to było, nie?
No. No. Nie, nie.
Bitch, bitch, shit on!
Pierdzielanko ekse do strefy. Jak widać.
O.
Dobra. Świetnie. Ja nie mogę, nie.
Ej, zobacz, ile osób!
Dziewięć.
Nie, bo siedem. Odjo- odjąć my to równa się siedem.
A no tak.
Tak, to jest spoceniec, uważaj. Ej, um, umrę. Podniesiesz?
No. I szybko do strefy.
Nie zdążysz.
Nie no kurde. Sorry. Jezu.
Chodź do lobby, ja odbiorę nagrodę.
Jezu.
<laughs>
Co ja robię?